Czy passa będzie kontynuowana? Norwegia na... Nie! Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj czas na piąty odcinek FIFA F C dwadzieścia cztery Ultimate Team i otworzyliśmy naprawdę dużo paczek. Wybiła godzina dziewiętnasta. The Red and Blues. No wczoraj dostaliśmy The Reds, dzisiaj czerwoni i niebiescy. Paczka piłkarzy Electrum Prime i Madison, Player of the Month. Proszę, ile? Dwa składy, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt pięć, okej. Są to mega uczciwe wymagania. Ma playstyle, panie i panowie. Ten playstyle to ogromna szybkość, celność oraz rotacja podczas stałych fragmentów gry. Linia trajektorii lotu sięga maksymalnie daleko. No siedemdziesiąt pięć tempa, ale fajny dribbling, dobre podania. Plus ładnie wygląda, ale chyba sobie wolę kupić Szoboszlaja. Przy okazji możemy odebrać paczkę za poziom dwunasty. Jest to paczka rzadkiego złotego piłkarza osiemdziesiąt trzy plus. I mamy jeszcze złotą paczkę premium za zagranie pięciu meczów z Alexią Putellas w wyjściowej jedenastce. Powoli zbliżamy się do złotej paczki premium. Tutaj, dobra, trochę tego będzie. I jeszcze tutaj coś. Patrzcie, ile paczek dostałem z zadań. Ej, trochę tego jest. Okej, tak po prostu akceptowałem wszystko, co miałem, plus zrobiłem wszystkie wyzwania podstawowe. Podstawy pięć i dlatego trochę tych złotych paczek mam, więc otwieramy. Højbjerg? Tak jest, jeny, stęskniłem się za nim. Jaką on ma ocenę w tej osiemdziesiąt cztery? Upgrade dostał, dobrze, na S B C jakieś. Paczka osiemdziesiąt dwa plus, tym razem Anglia. Może z Manchesteru City ktoś, ale czy to będzie walkout? Bo ta zawodniczka fajnie by wyglądała, ale to jest... Kurde, to akurat... To jest sytuacja, w której szczerze nie chciałem zobaczyć Phila Fodena. No niestety, w głowie miałem już skrzydłową damskiej drużyny Manchesteru City, a jest to Phil Foden. Dostałbym za niego piętnaście tysięcy, więc właściwie na S P O może. Ale też, no nie ma żadnego playstylu, nie ma pozycji S P O, szkoda. Włochy, prawy skrzydłowy? To nie Chiesa. E, ten Politano to nigdy nie byłem jego fanem w grze. O, może Dave... No nieważne. Kiedy paczka za pięćdziesiąt koła, no jeszcze muszę trochę gwiazdek zebrać. Ale za to jest to osiemdziesiąt pięć i Cuellar. Tak naprawdę wydaje mi się, że gdybym się postarał, nawet i Kevina De Bruyne mógłbym zrobić, ale nadal uważam, że ten K D B to pułapka. Jamajka, Leon Bailey? Czyżby, czyżby szybki skrzydłowy? Aston Villa, no... Nie wiem, czy mogę grać piłkarzem, który poległ przeciwko Legii Warszawa, będzie do S B C. Hiszpania, prawy obrońca, a to właściwie Carvajal! Chyba że piłkarka. No, Lucas Vazquez, można i tak. <laughs> Jakbym nie miał już dziesięciu innych środkowych obrońców, to bym nim pograł. Dobra, mamy jeszcze dwie paczki, nie liczę na nic z nich, ale kto wie, może się uda. Rok w rok jednak, no za dużo, zdecydowanie za dużo jest Hiszpanów, Hiszpanek w futbolu. Natalia Ramos. I znów Hiszpania dla odmiany, może Alvaro Morata. De Thomas? No i tak jak wiedziałem, oczywiście jest to Raul de Tomas. Udało mi się uzbierać sześćdziesiąt gwiazdek, a to oznacza, że możemy odebrać paczkę wymienną o wartości pięćdziesięciu tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy bez gwarancji oceny ogólnej. Zobaczmy, kto trafi do mojego składu. Jest to Anglia. Wymienna karta, może to być nawet Joe Gomez, ale nie Stones. Chyba że piłkarka więcej warta. No gdzie Stonesa mi dajecie?
Który ma osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej, no ale gdyby jeszcze miał playstyle, zastanowiłbym się. Zobaczmy, co w środku. To się jeszcze może dobrze dla nas skończyć. I jest Joe Gomez, który kosztuje cztery i pół tysiąca. I ja się cieszę, bo zarobiłem. Jeszcze mamy tutaj Eriksena z playstylem. Za Eriksena raczej nic nie dostanę, bo ma zepsute widełki. Mignolet Quixel. No sześćdziesiąt gwiazdek. John Stones kosztuje trochę mało. Ej, dziesięć koła mam! A nie, przepraszam, bo mi się sprzedał Joe Gomez. Jesteście jednak sprytniejsi ode mnie. Nie komentujmy tego. Chyba to zacząłem robić? Tak. Mamy mieszaną paczkę piłkarzy. Nie brzmi to jakoś mega dobrze, ale zawsze jest to paczka. Argentyna, lewy obrońca. Wow! Szkoda, że he, a może Herby będzie w środku. Jest Al Nassr, szkoda, że nie mogę tego sprzedać. dwieście <laughs> monet bym dostał. I cztery złote, cztery srebrne, cztery brązowe, niestety jedna rzadka tylko. Philipp Lahm? Baku? Baku pewnie ma P P. Czy P O? A wrócił na P O, jest to Baku. I plusem tego S B C, że gdy mamy zgranie, nie musimy szukać oczywiście kogoś z Premier League. Mamy to! Paczka za pięćdziesiąt tysięcy, niewymienna. No żegnamy się z Diego Carlosem, którym zagrałem dwadzieścia spotkań. Zaraz będziemy mieli nowego środkowego obrońcę, którego będziemy sobie ewaluować. Gwarancja osiemdziesiąt trzy. To musi się udać. Mamy Holandię! To nie może być Van Dijk, bo on był bez... De Ligt! Dobra, bo już się bałem, że zostanę... Podwójny walkout! Ale ta Renard to chyba tak... Pierwszy podwójny walkout, warto było zrobić to S B C. Ona kosztuje czternaście tysięcy. pięćdziesiąt trzy tempa, De Ligt sześć tysięcy osiemset. Okej, no niestety mój entuzjazm opadł, bo myślałem, że... <laughs> Jednak plus jest taki, że Renard ma sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, a w środku jeszcze Romarinho, którego mogę sprzedać. I cieszę się tylko z tego, że mogę, będę mógł zrobić jakieś fajne S B C. Na razie te karty trzymam. No jest to kolejna środkowa obrończyni, którą trafiam. Obrona, zobaczmy, jest y, tym szopem praczem, z tego co widzę. Znacznie większa szansa na udany odbiór tradycyjny, bo w końcu szopy słyną z tego, że kradną. Okej, spoko. De Ligt, jego specjalnym zagraniem jest y, odbiór wślizgiem. Szkoda, szkoda, że nawet ten De Ligt chyba nie wiedzie, bo sześćdziesiąt sześć tam... Dobra, z cieniem może... Tylko ja z Bundes nikogo nie mam. Czekałem na jego kartę specjalną w poprzedniej grze, nie doczekałem się. Rozpoczynamy pierwszą ewolucję w tym roku. Będzie to Joel Matip i myślę, że on za kilka miesięcy będzie oceniony na jakieś osiemdziesiąt osiem, osiem, to będzie, to będzie coś pięknego, żyrafa w naszym składzie. Łączy się z Konate, ale on nie tylko połączy się z Konate, bo mam osiem tysięcy na koncie. Tak jak mówiłem, chciałem nim zagrać, będzie potrafił wykonywać stałe fragmenty gry. Uśmiechnięty Dominik. osiem tysięcy, ale obok był z cieniem, kurczę no. Dobra, przeżyję to jakoś. Dwa punkty zgrania. Potrzebowalibyśmy jeszcze jednego piłkarza Liverpoolu, bo to wszystko się udało. Żeby każdy był zadowolony. Ale ja już nie mam pieniędzy. Lookman, Sobo, Kelly, Kunde na P O, Matip z artystą, twenty Villains. Nie, no ja chcę zobaczyć składzik, jednak to jest taki etap, że jeszcze, wiecie, te drużyny można oglądać. Fernandes, Stanway i Watkins. I Jota też w ewolucji, okej. A więc sprawdzamy debiut Dominika Szoboszlaja w drużynie, ale o Jezu.
Już tak, on, on się tylko pojawił na boisku i już ktoś został upokorzony. Mam nadzieję, że jakiś rzut wolny dostanę. Bardzo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. I Eriksen już się podpisał, popisał niezłym podaniem. Gol? Matip? O kur... Wydaje mi się, że jednak ewolucja potrwa trochę dłużej niż powinna. <laughs> Szacunek! Tak samo jak rok temu dodali jakiś zrąbany system przełączania się, też grę zacinało. Wow, Diaby jeden do zera. To będzie trudne spotkanie. Kto czerwona? Matip niestety. No ale... Nie ma to sensu, niestety, nie ma to sensu. Niezasłużona czerwona kartka. Nie ma co się męczyć. Loris, Van Dijk wypożyczony z Trentem, Nunezem. Bardzo szanuję ten zespół. Jest mocny, solidny środek pola. No dawaj, podaj do Nuneza, bo musisz nim robić wyzwania. Jednak nie musi. Van Dijk upokorzony będzie jeden do zera. No ten Loris coś potrafi. Kiedyś potrafiłem nim uderzać z dystansu, ale to było kiedyś. A skąd Wini? Co to jest? Aj! Dawaj! Uwaga, to będzie pierwszy... No nie, no dobra, chyba moja wina, tego się trzymam. Dawaj Kundę. Albo Konatę. Oj, mierne uderzenie. Lukaku to jest gol! Malen na jeden do jednego. Ja mówiłem, że ta zmiana nam pomoże. Bajeczna piłka, Dominik Szoboszlai! Szoboszlai? Nie trafiłem. Nie, Konate! Jezu. Dobra, mamy remis wywalczony. Z trudem. Było ciężko. Mamy ukończone wyzwanie dziewięć żyć, za które dostajemy złotą paczkę piłkarzy Prime. Gwarancja osiemdziesiąt dwa plus, jeśli E A niczego nie zepsuło. Zobaczmy, dzisiaj już nieźle sypnęło. Czy passa będzie kontynuowana? Norwegia na... Nie, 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 nie! Oczywiście, że nie! No ja... Nie! <laughs> Ale... No i to jest osiemdziesiąt dziewięć, ale no to nie jest... Kurde! <laughs> Ada Hegerberg kosztuje dwadzieścia tysięcy. Jak trochę zmrużymy oczy, to coś tam pozasłaniamy. Możemy uznać, że jest to Erling Haaland. Zbagowana jest. Ten placek, co odlatuje od piłki? Sprawdzimy to. A w środku! Gówno! Not sorry. Mi nie będzie przykro, jak zaraz skopię twoją dupę. Pokaż mi swój mierny skład. Kobel, Van Dijk, wypożyczone i co? Trossard, Ba... Baś, Basza, Bach. Nie umiem francuskiego, Malen, robimy to. Dobra, zobaczmy. Hegerberg. No czuć tutaj balans czterdzieści. No i to jest kartka dla Van Dijk'a. Świetnie to wymusiliśmy. Żółta dla Virgila. Virgila, Virgila. Heg... O, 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 Van Dijk na karuzeli to będzie jeden do zera. Na razie nie widzę, że jest zgliczowana. Widzę, że jest świetna w polu karnym. Może po prostu niektórzy nie są w stanie opanować tej bestii, nie wiem. Dominik, proszę, czekam na jego debiutancką bramkę. Matip, no!
Widać, że tu jeszcze ludzie badają gra, to jest niestety jeden do jednego. Uwaga, Hegerberg! Może nie potrafi biegać? Do siatki też nie potrafi trafić. Dominik Ojeny, to jest, to jest, to jest dwa. Może nie? Kurde, za mocno. Choć uda się, prawda? No, fuck. Spinazzola się tu tragicznie ustawił, by chciał podać. Proszę, główka, główka! Brawo. No to jest gol, to jest gol. Za łatwo, za łatwo. A może, może się uda. <laughs> Dwa do dwóch! Brawo! Ona też ma te mocne wrzutki, uwaga, ale nie potrzeba mocnej wrzutki, gdy tak łatwo się odsłania ten napastnik. Brawo, Dominik Szoboszlai, to musi być trzy do trzech, tak jest, mimo że się przesunął, Dominik trafia do siatki. I to jest jego pierwsza bramka w naszych barwach, mam nadzieję, że nie ostatnia. Dobrze, że udało się to skończyć, bo tak nie czułem pewności. Jeszcze jak już zauważyłem, że się przesuwa, mogłem bardziej się przyłożyć. Miałem tu szczęście. Ale jeszcze sędzia pozwala grać. Ostatnia minuta meczu. Brawo, Konate. Kończy się to remisem. Atomic Toxic. Mam wrażenie, że już grałem w ogóle kiedyś, tak kojarzę ten nick niestety. Jakie karty pod ewolucję dla kibica Liverpoolu? Gravenberch. Matip, no Matip też. Już wam pokazuję. Mamy zakładkę moje ewolucje. Jestem w trakcie ewoluowania Matipa. Muszę wygrać dwa mecze, aha. No to trochę mi to zajmie, później muszę wygrać trzy mecze. W sumie wygrać pięć meczów i Matip będzie wyglądał tak jak widzicie pode mną, czyli dosyć grywalnie. siedemdziesiąt siedem tempa, damy mu cień. Dla mnie będzie akurat. Zrobię w swoim czasie tego Matipa, mam na to pięćdziesiąt dni. Okej, możemy tutaj używać kart brązowych. Mała złota paczka piłkarzy Prime. Jestem z siebie dumny. No i tak naprawdę niewiele mi brakuje do ukończenia całej grupy, może nawet uda się to zaraz zrealizować. Gwarancja osiemdziesiąt plus, szukamy też piłkarzy, których mogę przepalać. Niemcy, S P D czyżby Kimmich? Grałem na niego, był dobry, to będzie Arnold. Ale nie ten Arnold, którego szukam, prawda? To nie jest ta... To jest walkout, Oberdorf! No i kurczę, tak to bym trafił Arnolda ocenionego na osiemdziesiąt jeden, ale trafiam Oberdorf, która ma pięćdziesiąt osiem tempa. Myślę, że może zniszczyć na boisku. I Chris Smalling. Dobra, dookoła świata ukończone, mega paczka rzadkich kart. Na dodatek otrzymujemy za to... Nie wiem co właściwie. Na dodatek otwieramy pierwszą w tym roku paczkę o wartości stu tysięcy z gwarancją osiemdziesiąt cztery plus. Zacznijmy od tej gorszej, trzydzieści rzadkich kart, osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy narodowość Anglia, może trend, może nie trend. To będzie Chris Smalling, którego no niestety trafiłem, a to oznacza, że muszę przepalić tę przecudowną kartę, a znaczy tak naprawdę muszę go squicksellować, ale na pewno go sobie przywrócę z quicksellu, no nie jest to na co liczyłem, prawda? Gwarancja osiemdziesiąt trzy, myślimy chociaż o osiemdziesiąt pięć. Turam, może go w ewolucję wrzucę. Przepraszam, że to robię, ale no muszę. No i panie i panowie, to może być legendarny moment. dwadzieścia cztery rzadkie karty. osiemdziesiąt cztery plus. Ktoś pisze, że będzie Ronaldinho. Mnie zadowoli Riise. Czy to będzie bohater? Czy to będzie jakaś ikona Portugalia? Środkowy Ruben Dias? To jest Ruben Dias! Foder raczej, co nie? Czy można nim grać? Idzie nim pograć? sześćdziesiąt dwa tempa?
A może podwójny? Czy to się obróci? Bo tam jest, musi być coś lepszego, nie? On się obróci. Ruben Dias w tym momencie warty dwadzieścia jeden tysięcy, więc będzie do S B C. Ja poczekam, nie? Ja poczekam, ktoś lepszy musi być. Dobra, chyba jednak nikt nie wyjdzie. A w środku Thiago Alcantara, chic. Lukaku. Thiago do składu Liverpoolu. O. Do zobaczenia. Cześć.